I wiatka już jest. Skręciliśmy przedwczoraj blachę. Teraz tu worek jeszcze grochu muszę wziąć, arbosem sobie zaimputować. 1,5 tony i lecę na 6 hektarów. Ale zimno. Ja pierniczę, jak dzisiaj zimno, masakra. No i mamy. Zaczynamy. Groszek, akcja. Zobaczymy, jak głęboko go posialiśmy. No coś tam siedzi jakoś na jakiejś głębokości. 6 centymetrów. 6, 7. Bardziej nie chce wejść. Żeby tylko nie był na wierzchu. No jest. Jest tutaj. Nie chce wejść głębiej. Dziwne, nie? Dobra. Nie ma co. Siejemy. Wszystkie sieją. Wszystkie sieją. I gitara. Ale dzisiaj zimno, powiem wam. Zimno jak Holender. A tak wygląda żyto Perado. Bezorkowo. No toż tu liście jakieś tam dostały od mrozu. Ale to wygląda ładnie. No żyto jednak to żyto. Ciekawe, może wyrwiemy jednego chwasta. O, ale siedzi.
No rozkrzywiony jest ładnie. Nie powiem. Fajnie to wygląda. Teraz tu oddzielimy je. O! Ojeju, jest tych pędów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11. Łacha, za dużo. Coś może będzie z tego żytka. Dobra, idziemy siać.
No i dobra, mamy to. Pierwszy siew tego roku, 2021, 27 luty, czy 26? 7, 27 luty. Siejemy groch w ilości 240 kg. Mamy masę 1000 ziaren dość małą, bo 185 gram, gdzie powinna być około 250, dlatego może powinno się siać więcej, ale jest drobne, więc siejemy mniej. Tutaj poszedł pod koronkali, pod korzeń, znaczy na wierzch teraz ostatnio siałem w ilości 150 kg. Damy tutaj jeszcze RSM w ilości 30 kg czystego azotu. Do tego jakiś oprysk doistny, jeszcze tego nie wiem, nie rozeznałem się w tej kwestii, tylko już mówię i zaznaczam, że to jest pierwszy raz w tym roku, po prostu pierwszy raz w moim gospodarstwie jest siany groch, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że to jakoś to będzie, że coś z tego będzie ogólnie. Ogólnie to jest działka, jest bardzo wadliwa. Widzicie, cały czas idzie do góry. Praktycznie 20 hektarów tej działki, to jest 40-hektarowa działka, gdzie 20 hektarów tej działki to jest praktycznie wzniesienie i upadek, no znaczy się, no górka. Co tu jeszcze wam mogę powiedzieć o tym? O, tutaj fajny jest taki kawałeczek, tu mamy taką nieckę. Ja sobie to zostawiam na sam koniec, bo akurat brat przyjedzie z talerzówką i wpadliśmy na pomysł, żeby to zjeździć jeszcze talerzówką, żeby to bardziej ładniej dognieść, bo nie wszędzie dokładnie domyka te ziarka, więc wolałbym to bardziej przygnieść i żeby to było lepiej zrobione, przyłożyć się trochę do tego grochu.
Ma co robić. Powiem wam, że przy tym grochu ogólnie ma co robić Deutz, 140 koni i no te 9,5 na godzinę sobie idzie. Niby jest twardo, ale powiem wam, że bardzo mocno go zagłębiłem talerze, praktycznie po piasty, czyli na jakieś 15 cm. Ta od razu przetalerzowane mamy. No tutaj widzicie, fajne rodzynki takie są. Będę musiał zaraz stanąć i tego rodzynka sobie z powrotem zabrać. A tu nawet chyba jeszcze jeden jest. To będę musiał teraz stanąć. Nie lubię takiego wychodzenia, bo to kurczę pierwszy krok do tego, żeby się przeziębić znowu, a już się zacząłem prawie się wykurowałem. Już katar mi minął. Miałem katar, już się źle bardzo czułem, ale nie leżałem ani godziny. Garść tabletek niestety i ogień w pole. Póki pogoda. Zobaczmy, czy to kamień. Ła. Ła, to kamień. Wyglądał na... nie na kamień. Twardy skubaniec. No i jaki rodzyneczek, patrzcie. Ha. Proszę państwa. No ciężki, kurde. Nie ma gdzieś jeszcze jednego? No i widzicie, tu jest zrobione, tu jest stanowisko po ziemniakach. Zrobione drapakiem na 25 cm z talerzówką. Jesienią to było, drapane było jesienią, ale mimo wszystko i tak jest bardzo twardo, ale jest zruszone pod spodem, więc tam jedziemy. Przydałaby się nawigacja, żeby samo prowadziło, ale co my wtedy byśmy robili w tych ciągnikach? Głupoty by się w głowach trzymały. Zamiast patrzeć na maszynę czy na ciągnik, to byśmy dziś... Kurka wodna, uciekasz mi. Muszę się rozebrać, bo w ciągniku się robi momentalnie gorąco. No jest tragedia, powiem wam. Na dworzu zimno, słońce trochę przygrzało i w kabinie normalnie 20 stopni ponad. No i co tu jeszcze wam mogę powiedzieć o technologii? No nic więcej, to co najważniejsze to wam powiedziałem. Także dzisiaj tyle z tego vlogu. Kończę siać, brat przyjedzie talerzówką. Tak myślimy wpaść na pomysł, znaczy wpadłem już na pomysł, żeby zainstalować na talerzówce takie skrzynie, klatkę taką można powiedzieć, do której można będzie wsypać na przykład łyżką kamienie Żeby dociążyć talerzówkę na przykład, żeby nam robiła talerzówka jako wał. No nie mamy na razie po prostu kasy, żeby kupić sobie jakieś tam wały za jakieś powiedzmy 30 czy 40 tysięcy. Mamy talerzówkę, więc talerzówka w sumie to też jest wał oponowy. Nawet lepiej, może i nawet lepiej, nie wiem. No ale na pewno coś tam pomoże, coś tam przyklepie. No nie wiem, zobaczymy to, przetestujemy tą talerzówkę, teraz brat przyjedzie. Przetestujemy, jak to będzie wyglądało i zdecydujemy, czy będziemy to jeździć tym wałem, tą talerzówką. Znaczy talerzówka będzie podniesiona do góry, samymi oponami można powiedzieć, żeby troszeczkę docisnąć tą glebę, wyrównać ją i będzie gitara. Dobra, tyle z dzisiaj. Jak coś to jeszcze wrzucę trochę z talerzówki, jak jeśli brat zdąży tu dojechać. Na razie, trzymajcie się, do następnego.